W tej Ewangelii, gdy ją czytałem ponownie, to najbardziej zwróciłem uwagę na te pytania, które zadają Janowi Chrzcicielowi. Kto ty jesteś? Tutaj się niektórym może od razu gdzieś nasunąć ten wierszyk o małym Polaku. Ale gdyby ciebie ktoś tak zapytał, kim jesteś? Kto ty jesteś? Coś byś pewnie odpowiedział, odpowiedziała. Ktoś by powiedział, no jestem człowiekiem, jestem mężczyzną, kobietą, mężem, żoną, studentem, nie wiem co tam jeszcze. Coś byśmy pewnie powiedzieli. A może bywa tak, że czasem sam sobie ktoś zadaje to pytanie, kim ja w ogóle jestem? Kim ja w ogóle jestem? Mi się kiedyś zdarzyło już dawno temu tak zadawać takie pytanie sobie w sytuacji, kiedy byłem rozczarowany sobą, sfrustrowany czy smutny. To jest trudne pytanie. Gdy człowiek w ogóle nie wie, kim jest, to jest, to może być dramat wielki. Gdy ktoś może stracił rodzica lub rodziców, może był adoptowany, gdzieś szuka wiedzy o sobie, tożsamości, kim są moi rodzice, kim ja jestem, skąd ja jestem. I póki tego nie, nie odgadną, nie znajdą, gdzieś coś ich dręczy, jak, jakiś ciężar nierozwiązany. Gdy człowiek nie ma poukładane to, kim jest, to coś jest nie w porządku. Jak jakiś chłopak ma tatę alkoholika, może nawet nieświadomie zacząć zachowywać się tak, jakby był ojcem i mężem, a nim nie jest. Ale wchodzić gdzieś w ten schemat, próbować nadrabiać za ojca, za tatę to, czego nie ma. I to nie jest dobrze, gdy człowiek nie wie, kim jest. Może to wywoływać opłakane skutki. Ci z was, ci starsi z was powiedzmy, może z mojego pokolenia i okolic, pewnie pamiętają, dwadzieścia parę lat temu był pewien człowiek, który śpiewał, rapował takie słowa: jestem Bogiem, uświadom to sobie, sobie.
I zanim te słowa powtarzały tysiące, jak nie miliony ludzi w Polsce. Ale nie wiem, czy on w to wierzył, czy nie. Nie znam dokładnie jego historii. Niestety ten człowiek już nie żyje. Też dwadzieścia parę lat temu popełnił samobójstwo. Na prawdzie można budować coś dobrego. Niestety fałsz lub nieprawda będzie prowadzić do nieszczęścia prędzej czy później, a na pewno nie będzie prowadzić do radości. To prawda doprowadzi do radości. A dzisiaj jest niedziela radości, tak? Zacząłem trochę smutno, ale jednak Pan Bóg chce, żebyśmy się radowali. I to zresztą święty Paweł w liście do Tesaloniczan, jeden z moich ulubionych fragmentów, to zdanie: zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Żebyśmy byli radośni, ale zatem, żebyśmy byli radośni, jedną z tych rzeczy, która nas doprowadzi do radości, to będzie prawda. A przede wszystkim dzisiejsza ta Ewangelia i to słowo mnie jakoś tak kieruje, abyśmy się zastanawiali o prawdzie nad sobą i nad Bogiem. Praw-, prawdzie nad, o nas samych i o Bogu. I tak jak Jan Chrzciciel jest, tą, jest takim wzorem, tym, który gdzieś tę prawdę znał. Pytają, kim jesteś? Kto ty jesteś? Ja nie jestem Mesjaszem. Innymi słowy, tak można właśnie powiedzieć trochę, ja nie jestem Bogiem. Mesjasz, co prawda wtedy tam mieli troszeczkę jeszcze niejasne wyobrażenie, kim jest Mesjasz. Dopiero później, jak Pan Jezus się objawił, Mesjasz przyszedł, to się dowiedzieliśmy, że to jest i Bóg, i człowiek, że ma naturę boską. Ale no wtedy Jan Chrzciciel mówi, nie jestem Mesjaszem. Nie jestem jakimś tam Eliaszem, prorokiem i tak dalej. Ale jednak wiedział, kim jest. Miał świadomość swojej misji, chociaż mówi, że po mnie idzie ten, co nie jestem mu godzien rozwiązać rzemyka u sandała. To jednak wiedział, że ma ważne zadanie. Jestem, jak, jestem głos wołającego na pustyni. To jest odniesienie do proroctwa z Izajasza. To jest nie byle co. Wiedział, co ma do zrobienia. Zresztą śmiało i odważnie nawoływał do nawrócenia. Udzielał tego chrztu.
To nie był taki smutny, ze spuszczoną głową, że nie jestem Bogiem, jestem w ogóle nikim i, i do niczego się nie nadaję. On znał swoje miejsce, też mówił, trzeba, aby on, mówił o Panu Jezusie, wzrastał, żebym ja się umniejszał. Ale nie mówił tego ze smutkiem, z jakimś żalem. Jan Chrzciciel znał prawdę o sobie i o Bogu. I w tym jest przykładem człowieka pokornego. To jest pokora, poznanie i uznanie prawdy o sobie i o Bogu. I do nas, na, nas dzisiaj to słowo zachęca, abyśmy próbowali poznać tę prawdę o sobie i ją przyjąć. Nie ze smutkiem, ale z radością. I jak Paweł pisze, zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. To tutaj są takie ważne wskazówki. Nieustannie się módlcie i w każdym położeniu dziękujcie. To nam pomoże poznawać prawdę o sobie i wzrastać w pokorze. Bo prawdą jest, że nie jesteś Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Nie jesteś. Nie próbuj być perfekcyjny, perfekcyjna, bo się tylko rozczarujesz sobą prędzej czy później. Będziesz sfrustrowany albo nabawisz się jakiejś nerwicy. Ale dziękuj Panu Bogu za to, co jest dobrego. Nie myśl o sobie z kolei, że jesteś nikim, bo to też nieprawda. Jesteś cenny w oczach Pana Boga. I Pan Bóg nie chce, żebyś obrażał Jego stworzenie, mówiąc, że jest niczym, nikim i w ogóle do niczego się nie nadaje. Bo jednak Pan Bóg cię na tym świecie trzyma po coś. Daje ci zadania na miarę twoich możliwości. I z Bożą pomocą będziesz mógł, będziesz mogła je wypełniać. A żeby zobaczyć, ile już masz, to właśnie dziękuj Panu Bogu za to, co jest, za to, co już otrzymałeś, co od Boga otrzymałeś dzięki Jego łasce, ale i co dzięki Jego łasce już dobrego zrobiłeś, co się już udało. To, że Dotarłeś do tego kościoła w niedzielę wieczorem. Może dawno cię tu nie było, albo no właśnie, może dawno w ogóle się nie modliłeś, ale jesteś tutaj, to już chwała Panu. Jest dobrze. Może inne drobne rzeczy udało ci się zrobić. Porozmawiać z kimś w tym tygodniu, zdać egzamin może, czy kolokwium, cokolwiek innego, albo ugotować kolację, po której jeszcze nikt nie umarł. Bogu niech będą dzięki. Dostrzeż te rzeczy i dziękuj. W każdym położeniu dziękuj. Masz mało pieniędzy? Dziękuj. Mógłbyś nie mieć wcale. Zdrowie słabe? Mogłoby być gorsze. To akurat tym się różni optymista od pesymisty. To niektórzy na pewno wiedzą, czym się różni, że, że pesymista mówi gorzej być nie może, a optymista mówi może, może. Ty bądź Bożym optymistą. Dziękuj w każdym położeniu, a będziesz poznawać prawdę. A ta prawda będzie cię zbliżać do, do szczęścia, do radości. Ale niech temu jeszcze towarzyszy modlitwa. Nieustannie się módlcie, bo te swoje wyobrażenia o sobie, to co widzisz albo jeszcze czego nie widzisz, to jeszcze powierzaj Panu Bogu w modlitwie i proś Pana Boga, żeby pokazywał ci jeszcze więcej prawdy o sobie. A dostrzeżesz, ile jest dobra, ile jest powodów do radości. I będziesz w stanie się radować tym, że tak, nie jesteś Bogiem, nie jesteś święty, święta jeszcze, ale Bogu niech będą dzięki za tyle dobra, które już jest, a z Bożą pomocą będzie więcej jeszcze. Będziesz wolny, będziesz wolnym człowiekiem, nie ściśniętym jakimś perfekcjonizmem, nieprawdą, fałszem. Poznasz prawdę, a prawda cię wyzwoli. Pan Bóg ciebie przyjmuje, Pan Bóg ciebie kocha, patrzy na ciebie z miłością. Dlatego ty nie próbuj być Bogiem, ale bądź z Bogiem.